Cześć! Dziś świętujemy, dlatego wyjątkowo nie spotykamy się w bibliotece. Jednak komiks, o którym opowiem, należy do naszych zbiorów i oczywiście będziecie mogli go wypożyczyć. Mowa o 100 na 100, antologia komiksu na stulecie odzyskania niepodległości. Jest to publikacja wydana dawno, bo w 2018 roku z okazji setnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Jednak komiks się nie zestarzał, warto o nim przypominać, warto do niego wracać i nie tylko przy okazji wydarzeń patriotycznych. Na wydaną przez wydawnictwo szkolne i pedagogiczne antologię składa się 17 krótkich opowieści stworzonych przez niemal 30 scenarzystów i rysowników. Wśród nich są nazwiska mniej znane, bardziej znane, ale są też prawdziwe legendy komiksowej sceny, takie jak na przykład Bogusław Polch i Maciej Parowski, autorzy kultowego Funky Kowala, czy Andrzej Nowakowski, autor komiksu Doman, a jedną z ilustracji wprowadzających wykonał sam Papcio Chmiel, czyli Jerzy Henryk Chmielewski. Tak, tutaj możecie zobaczyć również jedną planszę z Tytusem, Romkiem i Atomkiem. Każda historia skupia się na innym aspekcie polskiej drogi do niepodległości, odbite przez wydarzenia społeczne, polityczne, a na przemianach życia codziennego skończywszy. Niektóre historie odkrywają karty znane nielicznym. Czy wiedzieliście na przykład, że Stefan Żeromski, patron naszej kutnowskiej biblioteki, był prezydentem Rzeczpospolitej? Nie? Ja też nie. Ale właśnie tutaj znajdziecie na ten temat fajną, ciekawą opowieść. Każdy komiksowy rozdział antologii 100 na 100 poprzedza krótki wstęp historyczny i notki biograficzne autorów. Dodatkowo całość zamyka kilka esejów rozprawiających o historii, o komiksie, o korelacjach między jednym a drugim. Jedną z osób, które dzielą się swoimi refleksjami na temat komiksu, jest na przykład profesor Jerzy Bralczyk. Jeśli chodzi o warstwę graficzną i stylistyczną, antologia oferuje dużą różnorodność. Rysunki są bardzo zróżnicowane. Znajdziemy tu zarówno ilustracje narysowane prostą, oszczędną kreską, jak i bardziej realistyczne kadry. Nie brakuje tu na przykład ekspresyjnych eksperymentów ilustracyjnych. Są historie opowiedziane przy pomocy kolorów, ale są też kadry operujące wyłącznie czernią i bielą. Pod tym względem ta antologia jest niesamowitym wydawnictwem. Przekrój tak wielu różnych spojrzeń na komiksowe interpretacje po prostu robi wrażenie. Okej, dla kogo zatem jest ten komiks?
Na pewno dla osób, które interesują się historią Polski i chcą ją poznać w nieco innej formie niż standardowy podręcznik, ale to również świetna propozycja dla fanów komiksu, którzy lubią eksperymentowanie z komiksową formą i chętnie odkrywają nowe style graficzne. Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli czytaliście już 100 na 100, dajcie znać w komentarzach, która opowieść Wam najbardziej zapadła w pamięć. A jeśli jeszcze nie czytaliście, to może właśnie to jest dobry moment, aby po tę antologię sięgnąć. Zapraszamy do biblioteki. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A na dzisiaj już Wam dziękuję. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam serdecznie. Cześć. Trzymajcie się.